Dobra, idziemy. Idziemy na Tarnicę. Dzień jest no, troszkę pochmurny, ale ciepło w miarę. Także idziemy. Nie no, jest sympatycznie tutaj. Dużo lasów, słuchajcie, dużo lasów. Tak na razie wygląda droga na, na Tarnicę. Jest dojście do, do parkingu, a później no, ścieżką przez las. Jak się domyślam. No tak, impreza sześć złotych. Wejście do parku i dojście na Tarnicę. Droga asfaltowa, słuchajcie, kurczę, asfalt tu kiedyś był. Godzina jedenasta dwadzieścia siedem. No nie ma się czym chwalić tak naprawdę, bo troszkę za późno wyszedłem. Słuchajcie, poprawka na, na Tarnicę podobno się idzie trzy godziny. O, jakoś nie bardzo chce mi się to wierzyć, że, że jest tyle, bo kilometrów jest mało. Ale może dlatego, że tak pod górę. Ja w każdym razie muszę być wcześniej, bo teraz się okazuje, że za późno wyszedłem. Okej, wylewam już siódme poty, słuchajcie. Jesteśmy w lecie, więc jest cisza, słuchajcie, jest totalna cisza. Naprawdę można się tutaj wyciszyć. Miśków nie widać. Także zresztą nie mam ochoty uciekać nawet. No i co, będę się bronił. W każdym razie miejsce jest bardzo sympatyczne. Dobrze, jest takie wypłaszczenie teraz. To można troszeczkę złapać sił, bo tam było troszkę pod górę, a ja zacząłem za szybko iść. No i zaczęło się. Słuchajcie, przystanąłem w takim jednym miejscu. No zobacz, zobaczcie, bo tak. No stromo jest tutaj. O. O. Kurczę, myślałem, że to będzie spacer. Ale wiecie co, to nie jest spacer. O. Ja mówię, małe te góry. Co to jest? To jest nic. O. A się okazuje, że nie. No, trzeba troszkę się pomęczyć. Zwłaszcza, że wiecie, cały czas jest pod górę. To nie jest tak, że było jedno wypłaszczenie. A teraz znowu troszkę pod górę.
O, jeszcze drzewo spadło. Ale rozcięte jest, dobra. Podobno w Bieszczadach żyje sto pięćdziesiąt niedźwiedzi. Ale póki co to żadnego nie widać. W sumie obszar Bieszczad jest taki dosyć sporawy, nie? No zostało do Tarnicy godzinę dwadzieścia. Także mamy chyba gdzieś połowę, połowę trasy zrobione. No widoki są ładne teraz. Pięknie to wygląda. I oto przed nami Szeroki Wierch, a za nim widoczna Tarnica, najwyższy szczyt Bieszczad Polskich. Mówię wam, wiatr był e, okropny, sponiewierał mi normalnie mikrofon w kamerce, no i trzeba było dograć po prostu dźwięk. Szeroki Wierch stanowi zachodni kraj grupy Tarnicy. Od jej najwyższego szczytu jest oddzielony niewielką przełęczą, tysiąc dwieście siedemdziesiąt pięć metrów. Nad poziom morza jest to wydłużony, pokryty połoniną grzbiet, mający cztery kulminacje, czyli takie cztery wysokości. I najwyższy z nich oczywiście posiada nazwę. Jest to Tarniczka, ma tysiąc trzysta piętnaście metrów nad poziom morza. Tam właśnie parking i zejście. Tam właśnie będę zmierzał. Nie wiem, czy mnie będzie słychać.
Jesień. Mocno je wyczochrało. A, dobra, schodzimy do Ustrzyk. Tu jest przynajmniej troszeczkę ciszy, więc można coś nagrać. Schodzę do drogi na, na Ustrzyki, tam na parking. Także to jest krótsza droga, nie? Niż, niż tą, co szedłem. Więc nie wiem, za jakąś pewnie godzinę będę na dole. Tak mi się wydaje przynajmniej. Ale chyba, że chyba, że będzie, będą takie kamienie, no to, to nie będzie godzina. To jest zejście na parking, prawda?
E, no zejdzie pan na dół, tak.
Bo tak patrzę, tam ścieżka jest obok.
Nie, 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 nie.
Nie.
Tutaj tędy musi pan.
To jest to, czego mi brakowało, czyli zejście na Wołosate. Na parking. A później czeka mnie piechotka. Asfaltem. No na kemping już. Także już została taka w sumie sama zabawa.